Dokładnie w tym miejscu rok temu wszystko się zaczęło i wystartowaliśmy z marką nju Mobile. Zapraszam serdecznie na urodziny.
Brak kontraktu długoterminowego, elastyczna umowa. Ci, którzy używają niewiele, płacą mniej. Prawie pół miliona klientów w rok to jest bardzo dobra liczba, zwłaszcza że jedna piąta z nich to są klienci abonamentowi.
Wisienką na torcie jest to, że marka nju w pierwszym roku od swojego wprowadzenia w takim corocznym zestawieniu Zeitgeist dwa tysiące trzynaście została umieszczona w top dziesięciu pojęć czy marek najchętniej wyszukiwanych w wyszukiwarce Google.
W przypadku klientów na kartę i klientów abonamentowych ponad połowa ludzi wypowiada się pozytywnie na temat naszej marki. Za co nas kochają? My nie mówimy o abonamencie.
Mm, tak, nju Mobile, czyli sieć komórkowa taka. I ja, czyli taki celebryta, no jak to w reklamie. Jak jakiś Kevin Spacey albo kabaret Mumio. nju Mobile nie ma umowy na dwa lata, a za dwadzieścia dziewięć złotych można ze wszystkimi gadać bez końca. I chociaż każdemu się to należy, to nikt tak nie miał, więc było o tym wszędzie. Wszędzie!
Miałem sen, że przejdę i powiem wszystkim dużo.
Mhm, wszędzie. Twoja matka też wie. Twoja córka szyje wersję mnie i śpi z nią, czyli yy, ze mną. Twój syn właśnie wrzuca na YouTube zapętlone dziesięć godzin mojej twórczości, a jego kolega robi grę, w którą ty grasz mną. A śpiewacie wszyscy.
nju niewątpliwie nadało impact całemu rynkowi telekomunikacyjnemu.
Zaskakujące także było to, że Orange jako operator wprowadza drugą markę.
Tutaj jest taka konkretna obietnica marki i że, że nie przekroczy się jakiegoś konkretnego poziomu rachunków.
Na pewno jest to rzucenie rękawicy Playowi.
Praktycznie wszyscy konkurenci doszlusowali do tych dwudziestu dziewięciu złotych w takiej lub innej formule. Świadczy o tym, że no, było to, był to sukces i był, było to uderzenie w ciekawą niszę.